W 1773 roku król Stanisław August zamówił u Bernarda Bellotta cykl czterech portretów konnych. Trzy z nich do dziś znajdowały się w muzeach: Muzeum Narodowym w Warszawie i Kunsthistorisches Museum w Wiedniu. Miejsce przechowywania czwartego nie było znane. W 1795 roku w inwentarzu obrazów zamku został on opisany pod numerem 459, Paź Gintowt na koniu, za nim królewski stajenny. Jeździec ubrany w mundur polskiego oficera to być może 23-letni Celestyn Gintowt-Dziewiałtowski, późniejszy generał adiutant króla i podpułkownik wojska koronnego. Sportretowany został na tle sielskiego krajobrazu Campagna Romana, podrzymskiej wsi. W tle widzimy antyczną budowlę, mauzoleum Plaucjusza nad rzeką Aniene nieopodal Tivoli. Zakup obrazu na aukcji zagranicznej to bez wątpienia wydarzenie w historii odbudowy królewskiej kolekcji sztuki. Stało się to 300 lat po urodzinach malarza, 250 lat po powstaniu samego obrazu i 225 lat po opuszczeniu przez ten obraz murów Zamku Królewskiego.